Witajcie kochani, dzisiaj prawdziwa ikona Volkswagen Golf G T I. Dla mnie osobiście bardzo ważny samochód, ale może kilka słów wstępu, dlaczego dzisiaj zdecydowaliśmy się pokazać Golfa czwórkę, który dla wielu z Was w ogóle nie jest zabytkiem, nie jest youngtimerem, w ogóle nie jest nawet fajnym samochodem. Kiedy zaczynałem swoją przygodę z motoryzacją, taką na dobrą sprawę odebrałem prawo jazdy, był rok dziewięćdziesiąty piąty. W dziewięćdziesiątym piątym roku dwadzieścia pięć lat to miała syrena. Naprawdę, wyobraźcie sobie, jak wyglądały wtedy samochody, które miały dwadzieścia pięć lat. Maluchy, syreny, stare polonezy, stare duże Fiaty i generalnie samochody, które miały dwadzieścia pięć lat, były już takimi pojazdami mocno wysłużonymi. Dzisiaj, kiedy patrzymy na Golfa, to jest egzemplarz z roku dziewięćdziesiątego ósmego. Golf debiutował w dziewięćdziesiątym siódmym, czyli najstarsze egzemplarze mają już dwadzieścia siedem, ten ma dwadzieścia sześć. Za chwilę zmieni się rok, no i moi kochani, zmienią się też realia, bo zupełnie inaczej będziemy patrzyli. I nagle okaże się, że rok dwutysięczny jest granicą, który zgodnie z kodeksem drogowym stawia granicę pojazdu zabytkowego. W tym momencie żaden konserwator nie pójdzie nam na rękę i nie powie, że dwudziestopięcioletni samochód można uznać za zabytek. I w sumie tak naprawdę zgadzam się z nim, ponieważ Golfów, Astr jest bardzo dużo. Można by oczywiście robić wyjątki dla pojazdów specjalnych, dla takich krótkich serii. Teraz, gdy ktoś będzie miał bardzo unikatowy samochód z roku dwutysięcznego i odpowiednio to umotywuje, jestem przekonany, że konserwator zrobi to. Ale nie będzie to zwykły Golf, Astra czy nawet Polonez. Musi być to coś naprawdę wyjątkowego. Rok dziewięćdziesiąty siódmy to dla mnie bardzo ważny rok. Miałem wtedy dwadzieścia dwa lata i motoryzacja była moją ogromną pasją. To, w jaki sposób patrzyłem na nowe samochody, jakie pochłaniałem wręcz wzrokiem. Na pamięć uczyłem się mocy silnika, wersji i nie dlatego, żeby się przed kimś pochwalić, tylko dlatego, że mnie to naprawdę interesowało. Rok dziewięćdziesiąty siódmy to także pierwsza moja wizyta na targach. Relacje z targów z Genewy z dziewięćdziesiątego siódmego roku możecie zobaczyć u nas na kanale. Tam pojawiły się pierwsze zdjęcia i zrobiliśmy to w bardzo ciekawy sposób. Natomiast Golf zadebiutował we Frankfurcie. No trudno, żeby tak ważny dla niemieckiego producenta produkt pokazywać w Genewie. Volkswagen Golf był niekwestionowanym królem salonu we Frankfurcie. Volkswagen, który zawsze miał ogromną ekspozycję, był w końcu u siebie, miał niemal oddzielny pawilon. Golfa pokazano w różnych kolorach, w różnych wersjach, a pozostałe samochody były w cieniu. Ktoś, kto wchodził na Stoisko Volkswagena od razu widział Golfa. Patrząc na Golfa, mieliśmy tak naprawdę wrażenie, że nie jest to rewolucja. Porównując go z poprzednikiem, z trójką, to tak naprawdę bardzo podobne lampy, bardzo podobny kształt, tylne lampy, no troszeczkę się zmieniły. Ale koncepcja tego samochodu była zupełnie inna. To miał być teraz samochód, który da początek całej linii modelowej koncernu Volkswagen Audi Group. Jak to? Płyta podłogowa Volkswagena Golfa została tak zaprojektowana, aby można było z niej robić bardzo różne samochody. I tak właśnie się stało. To, że zadebiutował Volkswagen Golf, to jest jedno, ale ta płyta to był także Volkswagen New Beetle, zupełnie taki lifestyle'owy samochód. Seat Toledo, można powiedzieć, że taki bardziej sportowy niby taki, ale nadal to taki tańszy Golf. Skoda Octavia. W tamtych czasach Octavia była jeszcze budżetowym Volkswagenem, do którego nie wkładano wszystkich high-endowych wynalazków. To była prosta konstrukcja, ale korzystająca z nowoczesnych rozwiązań grupy Volkswagena. Oprócz tego Audi T T, zupełnie odjechany samochód. Można powiedzieć, niektórzy mówią, że takie kupę dla fryzjerów, ale moi drodzy, w tym samochodzie były takie silniki i takie napędy, że mało który fryzjer by to ogarnął. Dotychczas, e, sedanem na bazie Golfa było Vento, a tutaj Volkswagen zdecydował się zrobić coś absolutnie nowego, ponieważ no oczywiście zrobił trzybryłowego Golfa, nazwał to Borę, ale to była w ogóle ciekawostka, bo Volkswagen zrobił coś niebywałego, ponieważ Golfa Kombi można było kupić jako Golfa Kombi lub Borę Kombi. Różniły się frontem, a cała reszta była niemal identyczna. Volkswagen to była właśnie taka rewolucja, która pokazała, że opracowanie dobrej płyty podłogowej, dobrej rodziny silników sprawia, że koncern ma bardzo dobre podstawy do tworzenia ogromnej rodziny modeli. Wróćmy jednak do Golfa. W chwili debiutu pokazano Golfa w wersji trzydrzwiowej i pięciodrzwiowej. Tak, to były jeszcze czasy, kiedy producenci uważali, że kierowca, klient ma prawo wybierać, czy chce wersję trzydrzwiową, czy chce pięciodrzwiową. Golf w wersji usportowionej G T I, tradycja Golfa G T I sięga o, lat siedemdziesiątych, kiedy pokazano pierwszego Golfa. Golf G T I dotychczas był zawsze taką ikoną sportowego samochodu. W trójce była oczywiście jeszcze wersja V R sześć i była to najmocniejsza wersja, natomiast taka wersja G T I to była moim zdaniem zoptymalizowana wersja, która była kompromisem między kosztami, spalaniem, a frajdą z jazdy. Golf, który miał sto pięćdziesiąt koni, był naprawdę udanym samochodem. Nie trzeba było niczego więcej. Golf Czwórka, oczywiście był najbardziej wypasiony Golf R trzydzieści dwa. Silnik V R sześć, zdecydowanie najmocniejszy Golf w tamtych czasach. trzy dwieście pojemności, dwieście czterdzieści jeden koni mocy i trzysta dwadzieścia niutonometrów. To była ogromna moc, ogromny moment obrotowy. Jeżeli do tego dodamy zupełnie unikatową konstrukcję silnika, bo to nie był ani rzędowy, ani widlasty silnik. Część cylindrów była tak zrobiona dla lepszego rozłożenia masy, skonstruowano tak silnik, że pod minimalnym kątem piętnastu tylko stopni te cylindry były lekko przesunięte. Dawało to lepszy rozkład masy. Dodajmy do tego, że Golf R trzydzieści dwa miał napęd na cztery koła i to była naprawdę petarda. Niestety Haldex pierwszej generacji nie był najlepszym rozwiązaniem, ponieważ ten napęd na tył tak nie wiadomo kiedy się dopinał i osoby, które jeździły, ja pamiętam, jak mieliśmy takiego Golfa, na mokrym nagle dopinało, to było takie dziwne bardzo uczucie. Dzisiaj Golfy R trzydzieści dwa są bardzo poszukiwane i są już na pewno kolekcjonerskimi egzemplarzami. Wróćmy jednak do Golfa G T I, bo on jest tematem dzisiejszego odcinka. Silnik jeden osiem i moc. Od stu pięćdziesięciu wyjściowo, tak grzecznie, do ponad dwustu sześćdziesięciu koni w limitowanych Audi T T. Ten silnik jako wyjściowy, blok był ten sam, oprzyrządowanie tak samo. Różniła się turbina, różniło się oprogramowanie i kilka detali. Oczywiście nasi tu byli, hydrauliczne wspomaganie. Hydrauliczne znaczy, że wstawione przez hydraulika, a może nawet takiego gościa, co rynny robi. Nasi tu byli, wiadomo. Generalnie egzemplarz jest w takim stanie, nie jest idealny. Niektórzy powiedzą, że jest gratem i właśnie o to chodzi, bo graty dają radę. I może kilka słów o tym konkretnym egzemplarzu powie nam Janek, którego bardzo dobrze znacie, jego słynne pole golfowe. Janku, podejdź tutaj proszę. Konkretny egzemplarz, konkretny właściciel. Janku, witam cię serdecznie.
Witam serdecznie.
To twój golf. Powiedz,
Mnie to już ludzie chyba znają z miłości do golfów. Tak, to mój golf, kolejny.
powiedz mi, jak to się stało, że kupiłeś sobie czwórkę i skąd G T I?
Niechcący znajomy chciał mi sprzedać e, jeden cztery, zwykłą taką, najprostszą wersję, jaka tylko może być, bez żadnych tam udogodnień. No i zacząłem patrzeć sobie, ile one kosztują teraz, bo już jakoś byłem zupełnie jakby oderwany od rzeczywistości, ile taki Golf G T I kosztuje. Ale ja kupiłem tego tak naprawdę nie wiedząc, że to jest Golf G T I. Ja chyba sprzedawca też za bardzo nie wiedział, co on ma. Ja uwielbiam takie zakupy.
Jak to?
No bo nakręcił mi tam filmik dookoła, tutaj to i ja zapytałem, a ten znaczek, ta atrapa G T I, to no to tak już było, on się tym nie interesuje, to był jego samochód do e, dowożenia dzieci do przedszkola i zostawał codziennie na stacji kolejowej P K P w Radomiu, bo wcześniej jeździł w Radomiu.
Aha.
No i, No i stał tam przez siedem ostatnich miesięcy, odkąd pan dostał nowy samochód służbowy i tak naprawdę porzucił go tam.
Porzucił go.
<laughs> No i chciał się już go pozbyć, bo stwierdził, że nawet jeżeli chciałby go zabrać do domu, do siebie, to nie ma już miejsca, bo stoją dwa samochody, no jego i żony, plus jeszcze ten służbowy, więc trzy miejsca ma parkingowe tylko pod domem. Nic więcej nie mógł zrobić, więc tego chciał się pozbyć. Przez telefon wiedziałem, że ja go na pewno kupię i że on go mi na pewno sprzeda. Cena wyjściowa to było chyba sześć tysięcy dziewięćset.
sześć dziewięćset, czyli taka normalna cena.
Tak, sześć tysięcy dziewięćset. No to ja sobie pomyślałem, dobra, no to tam nawet jakby on kosztował tam pięć tysięcy czy coś tam, no to pojechałem do pana, pan akurat miał kola, nie mógł ze mną rozmawiać, dał mi tylko kluczyki, żebym sobie obejrzał i tak dalej. Powiedział, że on tam za, za dwadzieścia minut do mnie wróci, ja sobie go już obejrzałem, wiedziałem, na czym stoję tak naprawdę, że to jest Golf G T I oryginalny, bo nawet nalepka z tyłu i to wszystko pokazywało to, że W I N tak.
W I N wszystko jest... Już nikt nam nie powie, jak w przypadku dwójki, że to nie do końca G T I.
Tak, tak, no właśnie, no nie. To, a to, to jest prawdziwe G T I i no i już wtedy wiedziałem, że go na pewno chcę i, i tak naprawdę już podczas negocjacji tam pojeździliśmy, pan jeszcze mówił, a ja jeszcze tu mam koła do niego, a jeszcze mam progi u blacharza, trzeba odebrać, bo chciał go sobie remontować, ale stwierdził, że to bez sensu. No i okazało się, że yy, tak naprawdę ja już mówię, no wie pan, ale ja nie mogę panu dać tyle, co pan tam miał w, tą cenę w ogłoszeniu. I tak w sumie trochę zażartowałem, powiedziałem, że mogę dać mu dwa i pół tysiąca. A on powiedział, nie, no dwa i pół tysiąca to w życiu. Dwa sześćset. On mówi.
dwa sześćset.
<laughs> Tak.
Ja myślałem, że gdzieś w połowie się spotkacie.
Nie, ja też myślałem, że nawet gdyby to było pięć tysięcy, cztery czy coś takiego, <laughs> zdecydowałbym się na niego. Bo co najważniejsze, to był, jest sprawny, jeżdżący samochód, który ma wyremontowane klocki, zawieszenie, ma ładne lampy, silnik ma sprawny, wszystko. Właściwie można się przyczepić tylko do rzeczy wizualnych. No ale to wiadomo, to ja sobie to wszystko zrobię sam, pomaluję go sobie i tak dalej. No ale no zawsze Golf G T I to Golf G T I.
Nie wiem jak ty, ale ja myślę, że czasami każdy tak miał, że rzuca jakąś kwotę i nie dlatego, że chce za tyle kupić, ale jest taki moment, że ludzie są tak zmęczeni samochodem, tak bardzo chcą się pozbyć, że niekiedy, ja miałem takie przypadki, że ludzie nawet za darmo chcieli już, aby tylko pozbyć się problemu.
Tak, tak.
Wiadomo, człowiek ma nowy samochód służbowy i dla niego, e, czy weźmie za samochód dwa, trzy czy cztery tysiące, to już jest niewielka różnica.
Mhm. No wiesz, pan tu jeszcze się pytał, czy ja chcę dwa foteliki dla dzieci, bo on stwierdził, że on w każdym samochodzie, jeżeli kupuje następny samochód, to dokupuje nowe foteliki, żeby ich cały czas nie przekładać. Ja stwierdziłem, że nie, niepotrzebne mi, bo, <laughs> no bo mam swój fotelik, tak naprawdę jeżdżę z dzieckiem, no ale też to było jakby dla mnie taką gwarancją, że on naprawdę jeździł z dziećmi.
No.
On mi tak mówił, że on musiał mieć zawsze bezpieczny i sprawny samochód, tak żeby dojechać do szkoły, do przedszkola.
i później wrócić bezpiecznie, więc to też jakby no utwierdziło mnie w przekonaniu, że na pewno to będzie dobry samochód, a to jest dobry samochód.
A do tego jest to Golf G T I i to jest bardzo ciekawa sytuacja, bo niekiedy kupujemy bardzo fajne wersje od osób, które po prostu kupują Golfa, a fajny Golf czarny nie ma to znaczenia.
Tak. Golfa i oni się nawet nie znają, dla nich to jest... Nie ma znaczenia. On te, ja tego pana też prosiłem, czy mógłby mi zrobić zdjęcie naklejki w bagażniku. No tak tam troszkę jakby, przy, wiecie, no już nie, nie chciałem jakby e, no rozszerzać tego tematu, więc powiedziałem po prostu, że chcę sprawdzić, jaki ma numer e, lakieru.
Win, a lakieru.
<laughs> Nie, lakieru. Tak, bo chciałem się upewnić, że to jest na pewno oryginalne G T I. No i jak już mi przesłał tą naklejkę, to już mówię, aha, no to tak, i to jeszcze wersja ekskluzyw.
A, no i mówiłeś, że do niego były felgi, bo te to są od Audi, prawda?
Tak, to są od Audi bez tych, bez tych dekli. No tak było, to była, to jest opcja zimowa, a jeszcze dostałem właśnie do niego e, cztery felgi oryginalne G T I. No takie, o, leżały w magazynku, więc dostałem je, no.
Bez znaczka, ale jest B B S
Nie, mam znaczki, też mam, bo to jest akurat nie ta, która jest e, zapasem tutaj przyjechała, a mam też właśnie te cztery pozostałe, bo to jest piąta.
z zapasem. To jest dedykowany B B S do Golfa G T I.
Tak, skręcany, to nie jest takie tam sobie coś.
To nie jest tak, że ktoś sobie kupił, bo B B S-y są bardzo popularnymi akcesoriami tuningowymi.
Mhm.
B B S produkuje niemal do wszystkich samochodów felgi i powiem wam szczerze, ja mam w B M W, ale niektóre samochody też mają i kupuje się je na rynku wtórnym i podmienia. Felga B B S, ale jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Fotele Recaro.
Tak.
To było szczyt tuningu, można powiedzieć. Każdy chciał mieć fotele Recaro i felgi B B S. No może jeszcze było kilka firm, które też robiły takie dobre rzeczy. No, te fotele nie wyglądają do...
No te są zmęczone, ale wiesz co, no w, miałem takie szczęście, że <laughs> będąc na złomie znalazłem takie fotele po pięćdziesiąt złotych za każdy.
Po pięćdziesiąt złotych za Recaro?
Tak. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt i, i, i tył, czyli to dwieście złotych wyszło wszystko.
dwieście złotych za komplet foteli do Golfa G T I i to Recaro.
No ale to trzeba, tak, trzeba bywać na złomie i trzeba tam jak już, już, no tak, ale
No, ale to jest właśnie to, co nas łączy, bo my z Jankiem chodzimy po złomach, mamy kilka zaprzyjaźnionych i zawsze znajdziemy tam jakąś perełkę.
złomiarstwo. Tak. Tak jest.
Niekiedy jest tak, że znajdujemy perełkę, na przykład fotele albo inną rzecz i potem dokupujemy resztę, bo jest to taka okazja.
Mhm. No tak.
I to jest właśnie niestety złomiarstwo, graciarstwo i za to nas kochacie. Dobra, Janku, e, fotele, wszystko.
No właśnie, co tu dużo mówić, to, to może sobie przejedziesz się i zobaczysz, jak tym się jeździ, bo to naprawdę się fajnie jeździ tym samochodem.
Ja wiem, że ja pamiętam, ale wiecie, pamięć ludzka jest ulotna i sto pięćdziesiąt koni dzisiaj, sto pięćdziesiąt koni to mają litrowe silniczki albo nawet mniejsze.
Tak.
A tu jeden osiem, legendarne turbo Volkswagena.
Mhm.
Golfa można nie lubić, można krytykować, ale powiem Wam jedno. Wsiadam do Golfa niezależnie od rocznika i dokładnie wiem wszystko, co gdzie jest. Mogę sobie ustawić kierownicę. To już czas, kiedy w Golfach była w dwóch płaszczyznach regulowana. Poduszki, wszystkie systemy, to już są lata dwutysięczne. Może Golf zadebiutował dużo wcześniej. Golf wyprzedzał swoją epokę niektórymi rozwiązaniami i Golf zawsze był taką ikoną. Zawsze w gazecie, kiedy pisało się o różnych samochodach, na przykład francuski Golf, japoński Golf. Golf był tym wyznacznikiem samochodu kompaktowego i przez wiele lat tak było. Skoro jesteśmy w ikonie, to warto odpalić. Bardzo gładko i magia niebieskich zegarów. Pamiętam, że było jako akcesoria tuningowe do normalnych samochodów niebieskie żaróweczki, tak aby mieć dokładnie tak jak w Volkswagenie. Przełom lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych to czas, kiedy producenci prześcigali się, jeżeli chodzi o jakość dodatkowych radyjek. Te, które były standardowo, zwykle nie były najlepsze i wiele radii, wielu producentów miało specjalnie dostosowane oświetlenie do Volkswagenów. Można to sobie po prostu było zmienić. I ewenementem przede wszystkim było to, że można było mieć nawet radio dwa D. Dobra, ale my tu o radiu, a to jest tak naprawdę to, co najważniejsze, to silnik. I uwaga, to co jest piękne w tym samochodzie. No moi kochani, na asfalcie cudownie przyspiesza. No i już jesteśmy na trylince naszej ukochanej. No i moi drodzy, samochód sportowy, utwardzone zawieszenie, ale zobaczcie, posłuchajcie, za dwa sześćset, a zawieszenie jest idealne, żadnych stuków, żadnych puków, a do tego komfortowe. Pamiętajmy o tym, że jest to samochód o sportowym zacięciu, a tutaj wszystko bardzo ładnie pokonuje. Zakręty, no i to jest właśnie to. Idealne fotele kubełkowe, które trzymają pięknie w każdym zakręcie. Hamulce, oczywiście cztery tarczowe jak w Polonezie. To był żart. Mam nadzieję, że zrozumiecie. No i cisza. Jeżeli jedziemy sobie tak spokojnie, nie jedziemy sportowo, nie przeciągamy, nie mamy żadnych zmodyfikowanych wydechów, to w tym samochodzie panuje cisza jak w zwykłym, grzecznym samochodzie. No i kolejna bardzo ważna rzecz. Jeżeli jeździmy tym samochodem po mieście, zużycie dziesięć litrów, to nie jest jakiś wynik absurdalnie trudny. To po prostu jest zwykłe takie zużycie paliwa. W trasie można zejść do siedem i pół do ośmiu litra Golf G T I. Ten samochód miał łączyć walory auta sportowego z takim normalnym, rodzinnym samochodem. Dlatego Golf G T I był dostępny zarówno w wersji trzydrzwiowej, jak i pięciodrzwiowej, bo skoro rodzinne auto, to dlaczego na tył ma się niewygodnie wsiadać? Znowu to przyspieszenie i powiem Wam, że słychać, że ten samochód chce jechać. On naprawdę chce jechać.
I bardzo fajnie się przeciąga te biegi. Nagle mamy sto kilometrów na godzinę. Oczywiście jest to teren zamknięty, nikt więcej tu nie jeździ, więc nam wolno. siedem sześć do setki. No nie jest to wynik, który byśmy chcieli mieć w sportowym samochodzie, ale to nie jest mało. Na papierze to wygląda, jak było niezbyt szybko, ale w rzeczywistości on naprawdę bardzo fajnie przyspieszy. W tamtych czasach mieliśmy bardzo wiele sportowych hot hatchy, nie to co dzisiaj. Dzisiaj tak naprawdę mało który producent ma w swojej ofercie samochód ze sportowym zacięciem w klasie kompakt. Wielu producentów zrezygnowało wręcz z produkcji kompaktów, przechodząc oczywiście na rzecz crossoverów, suwów i innego typu samochodów. A w tamtym czasie mieliśmy Citroena Xsarę V T S. Uwielbiam ten samochód, sto sześćdziesiąt siedem koni. Mieliśmy Focusa S T, mieliśmy Brawę H G T, mieliśmy bardzo wiele samochodów, a dzisiaj A dzisiaj nawet Honda za chwileczkę może przestać produkować Type R. Jedziemy sobie teraz po asfalcie, za chwileczkę zbliżymy się do naszej ukochanej trylinki i tam spróbujemy... O, jeszcze nie wyczułem tej skrzyni biegów. Nie jest tak precyzyjna, podejrzewam, że tulejki w środku są zużyte i należałoby coś z nimi zrobić. No ale moi drodzy, dwa sześćset, nie oczekujmy cudów. Dobra, i ruszamy, napędzamy się. Na razie mamy jeszcze asfalt. Czuć, a jak on pięknie się wkręca, jak on pięknie się wkręca. Jedziemy, napędzamy się do prędkości pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Najwyższy bieg siedemdziesiąt osiem, siedem, między siedemdziesiąt osiem a siedemdziesiąt dziewięć. Moi drodzy, to naprawdę jest bardzo dobry wynik. Fajnie tak czasami wrócić do czasów młodości i przejechać się samochodem, o którym kiedyś się marzyło. Pamiętam, jak jeździłem Golfem jeden sześć, nie było to nic wielkiego, robiliśmy wtedy porównanie z Xsarą. Ja prywatnie wtedy kupiłem sobie Xsarę i powiem wam, że to był naprawdę bardzo fajny i udany samochód. Do Golfa podchodziłem z taką nieufnością. Wtedy miałem jazdę na francuskie samochody, uwielbiałem je, ale w momencie, kiedy wsiadłem do Golfa i mimo, że byłem przyzwyczajony do swojej Xsary i oczywiście jako właściciel Citroena uważałem, że to jest najlepszy kompakt, to w momencie, kiedy wsiadłem do Golfa, pierwszy raz tak naprawdę i przejechałem się nim, to zrozumiałem, dlaczego ten samochód ma tak wielu fanów, dlaczego ten samochód był przez lata numerem jeden, jeżeli chodzi o sprzedaż w Niemczech, w Europie, bo to był bardzo dobry samochód i dzisiaj nadal może sprawiać bardzo wiele radości. sto pięćdziesiąt koni, Golf G T I, trzy magiczne literki G T I. Dla mnie największa magia w tamtych czasach to był oczywiście Peugeot dwieście pięć G T I, o którym marzyłem, a, a skończyłem ze zwykłą dwieście pięć, z dieslem w dodatku, ale zawsze miłość do G T I pozostawała. I dzisiaj, kiedy przejechałem się tym Golfem, Kurczę, dwa tysiące sześćset złotych, za tyle można kupić takiego Golfa. Nie żadna promocja, tylko po prostu uczciwe negocjacje. Nawet gdyby kosztował, tak jak Janek powiedział, pięć tysięcy, to nadal byłaby to dobra cena, bo dzisiaj za pięć tysięcy, pięć tysięcy, bo załóżmy, że Janek nie wynegocjował, to jest cena, za którą można kupić takiego sobie Sportinga, czyli sportowe Cinquecento. I uwaga, nieco drożej kupimy sportowego Poloneza G T I. Tak, G T I również było na Polonezie z silnikiem Rowera. Ta nazwa była bardzo na wyrost, ale dla nas Polaków G T I magicznie robiło robotę. Czy więc dużo, pięć tysięcy? Czy warto? Wiadomo, tu ogromną rolę odgrywa sentyment i wielu z nas pamięta Sportinga, pamięta Poloneza. A tutaj czasy już były troszeczkę późne, zmieniła się bardzo sytuacja Polaków, stać nas było na dużo lepsze samochody i Golf G T I czwartej generacji nie jest jeszcze tak poszukiwanym samochodem. Myślę, że po naszym odcinku, e, wielu z Was zajrzy na różne portale aukcyjne, zobaczyć, po ile te Golfy chodzą. Jeżeli one nagle zdrożeją, to nie miejcie do mnie żalu, ale to jest naprawdę fajny samochód. A Golfa R trzydzieści dwa to nawet nie szukajcie, bo ich nie ma, a jak są, to w absurdalnie wysokich pieniądzach. Dobra, czas zakończyć tę przygodę z Golfem G T I. Jedziemy na podsumowanie. Golf G T I, jeszcze raz kilka słów podsumowania. Bardzo fajne auto, niezawodne, dające bardzo dużo frajdy z jazdy. Ale teraz kluczowe pytanie, czy takie auta w ogóle można traktować w kategoriach kolekcjonerskich, jeżeli chodzi o samochody zabytkowe, youngtimery, oldtimery? Wiecie, e, kilka lat temu, jakbyście się mnie zapytali, czy Maluch będzie zabytkiem, czy duży Fiat będzie zabytkiem, mówię o tych egzemplarzach z końca lat dziewięćdziesiątych, powiedziałbym, że absolutnie nie, bo ich jest za dużo. I tak pewnie jest z Golfami. Ich ciągle niestety ubywa, a jakość, no rdza, mimo tego, że było to ocynkowane nadwozie, no niestety rdza robi swoje i takie charakterystyczne miejsca jak właśnie czy przy błotniku, czy końcówki progów po prostu gniją. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale moim zdaniem samochody z końca lat dziewięćdziesiątych osiągnęły swój taki maksimum jakości. Z tego względu, że producenci wtedy przykładali ogromną wagę do tego, żeby samochody były dobrze zabezpieczone. W samochodach nie było wtedy jeszcze tak dużo elektroniki. One po prostu były dobrze zrobione. Dlaczego ten samochód jest też dobrą alternatywą dla osób, które chcą mieć fajny, fajne autko i troszeczkę nim poszaleć? To jest samochód, którym bardzo wiele rzeczy możemy zrobić sami. Ja wiem, że niektórych rzeczy nie zrobimy bez komputera, ale to jest czas, kiedy Volkswagen produkował samochody W bardzo wielu wersjach, w bardzo wielu wariantach i to wszystko układa się jak klocki. Wszystko można podmienić, zamienić i nie tylko Volkswagen, Skoda, Seat. I te elementy brakujące, które nam się popsują albo które się zużyją, po prostu możemy wymienić i dzięki temu jest to stosunkowo niedrogie. Kolejna rzecz. Sylwetka, no Golf przez lata produkcji niewiele się zmienił. Nie było tutaj rewolucji. Nawet ostatnia generacja, kiedy te lampy zmieniły trochę kształt, one zrobiły się bardziej agresywne i przestały być takie zupełnie okrągłe. To nadal jest ewolucja. Nie było w Golfie czegoś takiego szoku, jak było w przypadku na przykład Forda, kiedy zakończono produkcję Escorta i nagle wszedł Focus. To było zupełnie coś nowego. I tak miał inne marki. A Golf szedł swoją wytyczoną ścieżką tak, aby właściciele poprzedniego modelu bez problemu odnaleźli się w tym, który będzie nowy. Golf G T I też był tym modelem, który przez lata wyznaczał pewien trend i może inni mieli mocniejsze silniki, to jednak Golf był tym wyznacznikiem tego fajnego samochodu, którym można poszaleć, ale który też nie zniszczy nas finansowo. Golfy czwartej generacji mają mniej więcej około dwudziestu pięciu lat, czyli kiedyś mogły być zabytkiem. Dzisiaj na miano zabytkowego samochodu muszą jeszcze zapracować minimum dziesięć lat. Ale rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, który dobiega końca, był bezwzględnie rokiem Golfa. pięćdziesiąt lat to kawał czasu i kawał historii. trzydzieści pięć milionów wyprodukowanych aut to ogromna liczba. To prawie dwa razy tyle, co Fordów T. Dzisiaj, jak patrzymy na samochody, wiele z nich nie ma nawet silników spalinowych. Wielu, wielu nie potrafimy zrobić najmniejszej rzeczy. I zobaczycie, minie kilka lat i będziecie wspominali moje słowa, że Golf G T I jest idealnym samochodem na przyszłego klasyka, na przyszły samochód kolekcjonerski, na przyszły samochód taki trochę weekendowy, który sprawi Wam dużo frajdy. Tyle może o Golfie. No ja dzisiaj nie założyłem Golfa, tylko moją cudowną bluzę, którą Wam polecam, bo idealnie pasuje do takiego samochodu. Kochani, wszystkiego najlepszego, dziękuję Wam za uwagę, miłego dosiego roku.